Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie po niesamowicie długiej przerwie, jeżeli chodzi o filmy kosmetyczne, ale dzisiaj mamy pierwszego stycznia, nowy rok, dwudziesty trzeci rok i w związku z tym chciałabym życzyć wszystkim dużo spokoju, dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze, spełnienia marzeń mniejszych i większych, no i jak również oczywiście powodzenia w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Na wstępie chciałabym może powiedzieć, że nasz rok dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty drugi pozostawiał wiele do życzenia i muszę przyznać, że dwudziesty pierwszy był zdecydowanie <laughs> lepszym rokiem. Ale cóż, cóż, tak, tak to bywa, tak to już jest, że jeden rok jest lepszy, drugi jest gorszy, ale w sumie nie o tym dzisiaj. Dzisiaj o kosmetykach, a w sumie głównie o jednym kosmetyku, który jest zupełną nowością w mojej toaletce i nie użyłam go jeszcze ani razu. O czym mowa? Mianowicie mówię tutaj o podkładzie z Oriflame Giordani Gold Liquid Silk Foundation. To jest podkład, który otrzymałam od koleżanki z pracy. Ona go nie używała i stwierdziła, że jej córka również nie, więc mi go sprezentowała. Tak on wygląda. Jest dosyć rzadki, więc musimy go tutaj chyba dosyć porządnie wstrząsnąć. Jaki to jest numer? To jest dobre pytanie. Wanila. To jest wanila. Jak widzicie, on ma taką pipetkę, ale jest ultra, ultra rzadziutki. Normalnie jak Dior Backstage, może nawet, może bardziej. Nie wiem, co tutaj producent mówi o tym podkładzie, szczerze powiedziawszy, ale zaraz się dowiemy. Weszłam na stronę Oriflame i cena tego podkładu w chwili obecnej to jest czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Normalnie bez przeceny kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ma cztery przecinek cztery gwiazdki na pięć i szybki opis. Lekki, płynny podkład inspirowany delikatnością jedwabiu, perfekcyjnie udoskonala wygląd cery, zapewnia naturalny efekt i jest niewyczuwalny na skórze. Rozpraszające światło składniki sprawiają, że niedoskonałości są mniej widoczne, a cera staje się świetlista, dzięki czemu wygląda młodziej. Zawiera filtr S P F dwanaście chroniący przed szkodliwym wpływem czynników zewnętrznych, odpowiedni do cery normalnej i tłustej.
Podpowiedź też producenta, jak używać. Wystarczą dwie trzy krople podkładu na dłoń, nałożyć kosmetyk palcami lub pędzlem do podkładu. My użyjemy gąbeczki standardowo. Dobrze zblenduj, by uzyskać piękne i równe wykończenie. Także dzisiaj będziemy testować ten oto podkładzik i zobaczymy, jaki, jak się sprawdzi na mojej skórze, która w tym momencie jest bardzo mocno natłuszczona, ponieważ przez y, pewien okres nie mogłam pić wody i bardzo mocno mi się wysuszyła. Mam dosyć suche usta i bardzo suchy nos, a przez y, dużą ilość y, cukru bardzo mocno mnie wysypało na twarzy. Także tak, nałożymy sobie podkład na połowę twarzy i zobaczymy. Ja będę go nakładać taką gąbeczką, którą kupiłam na Shein i jest genialna. To jest najlepsza gąbeczka, jaką kiedykolwiek miałam. Jest ultra miękka, bardzo dobrze się nią nakłada podkład. Były one w zestawie dwie, także mam jeszcze jedną. Naprawdę to jest bardzo dobra gąbeczka. Trochę już widać ślady zużycia, ale używam ją codziennie od, nie wiem, dwóch albo i trzech miesięcy. I była bardzo, bardzo tania. Dobra, mamy tutaj już twarz przygotowaną, jest mocno natłuszczona z uwagi na to, że jest trochę przesuszona moja cera, więc idziemy. Mieszany już był, ale jeszcze sobie wstrząsnę. I dobra, zobaczymy, jak to będzie się prezentować na... O, ja nie pobrałam w ogóle. O, coś tu słabo. Uuu. Płynny jest bardzo mocno. Jak widać, mocno. Uuu, a co to? No dwie, trzy krople to wystarczyło dosłownie na część policzka. Tylko nie wiem, dlaczego on jakoś tak się dziwnie roluje. Jakieś takie zacierki jakby. Widzę, że muszę z nim dosyć szybko pracować, ponieważ zastyga.
Kolor jest odpowiedni, ale podkład wygląda dziwnie na twarzy. Jest rzeczywiście lekko kryjący, więc jeżeli ktoś po prostu nie potrzebuje dużego krycia, to ono będzie, on będzie ok, ten podkład, czy ok, w sensie pod względem krycia. Zostawia na skórze jakby takie zacieki delikatne. Hmm. Im dłużej go wklepuję, tym jest gorzej, wydaje mi się, więc może już go nie będę wklepywać, bo zrobię jeszcze większą krzywdę sobie. Hmm. Mam nadzieję, że teraz jak zbliżyłam, to trochę lepiej to widać. Hmm. Ja już testowałam raz podkład z Oriflame, The One, bodajże on tak się nazywał, i on był bardzo dobry, on był bardzo w porządku, naprawdę był dużo, dużo lepszy od innych podkładów i bardzo namiętnie go używałam, nawet go wykończyłam. I, i niedawno wyrzuciłam opakowanie, tam dosłownie była odrobina tego podkładu. Tutaj gdzieś Wam może wrzucę test tego. I teraz słuchajcie, polejemy sobie bezpośrednio na twarz. Wow! Ultra, ultra y, płynny. Podkreśla mocno te skórki na twarzy. O, nawet powiedziałabym, że bardzo mocno podkreśla te skórki na twarzy. Więc raczej się nie polubię z tym podkładem. Ewentualnie będę go używać z jakimś, czyli wiecie, po prostu będę mieszać. Muszę jakąś mieszankę sobie wypróbować. Ten podkład, słuchajcie, po zetknięciu się z gąbeczką robi się bardzo taki papierowy, bym powiedziała. I efekt jest, no nie jest delikatny. Po prostu widać, że mam nałożony podkład na skórze. Nawet bardzo mocno to widać. Nie jest to fajny efekt. Nie podoba mi się ten efekt. Nie wygląda to dobrze. Wygląda to po prostu bardzo źle. Jest ultra, ultra widoczny na twarzy. Bardzo widoczny jest na twarzy.
To nie jest dobry podkład, słuchajcie. Wydaje mi się, że to nie jest dobry podkład. Ewentualnie jeszcze można sprawdzić to na jakimś innym kremie, ale, ale słabo. Bardzo słabo. Bardzo słabo. Nawet teraz jak tutaj dotykam, to czuć, że on jest taki bardzo mocno silikonowy. Bardzo mocny. Hmm. Zrobię tutaj telefonem. Mam nadzieję, że będziecie widzieć, bo telefon robi lepiej. Ale to jest tragiczny podkład. Naprawdę. On tak źle wygląda. Bardzo nieestetycznie. Mm. Tak jak właśnie przed chwilą powiedziałam, ten podkład wygląda tak jak te stare formuły podkładów, które były z dziesięć lat temu. Czekajcie, dwudziesty drugi. No, w dwa tysiące dwunastym roku były podkłady, które były troszeczkę lepsze. Ale yy, no nie, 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 nie. Tutaj Oriflame jestem totalnie na nie. Żenada. Wykończymy sobie ten makijaż tak e, ultra szybko. E, tutaj mm, żadnych innych nowości nie będzie. Mm, ale podkład z Oriflame ten akurat y, nie zrobił na mnie dobrego wrażenia. A wręcz przeciwnie, zrobił nawet bardzo negatywne wrażenie. Jeżeli chodzi o korektor, to będzie korektor od Paese Run, Run for Cover. Zobaczymy jeszcze właśnie, jak się ten korektor będzie łączył z tym podkładem. To nie jest też mój ulubiony korektor, nie jest on mocno kryjący. Tutaj no jakby delikatne problemy z połączeniem się z podkładem widzę. Jakieś takie dziwne kropki się pojawiają na tym podkładzie. On jakby, jakby się rolował. Brzydko. Ultra brzydko wygląda. Paese Puff Cloud pod oczy. Bardzo brzydko to wygląda. Bardzo. I na całą twarz damy puder z Lovely Peach, Loose Powder. Transparentny puder do twarzy. To jest dobry puder, ja go bardzo lubię, ale zobaczymy, jak sobie poradzi z tym podkładem, a coś czuję, że będzie katastrofa. O matko. Ten y, podkład ma taką konsystencję jak kiedyś, te takie pierwsze podkłady, to takie fluidy się wtedy jeszcze mówiło. Mm, takie bardzo niedopracowana formuła. Mm, Tu mi się w ogóle roluje. Masakra. Ja jestem ciekawa, czy po prostu wy widzicie to, co tu jest na czole. Jak y, ten podkład z tym pudrem źle współgra i jak ten podkład źle wygląda na mojej twarzy. Naprawdę bardzo, bardzo źle. Tragedia. To jest tragedia, jak ten podkład wygląda. Wykończyłam na szybko makijaż, bronzer, róż, rozświetlacz, brwi nawet nie robiłam za bardzo, tylko zrobiłam sobie szaloną niebieską kreskę, w końcu nowy rok, i wytuszowałam rzęsy. Słuchajcie, z każdą minutą ten podkład wygląda coraz gorzej, a to, co ja mam na nosie, to jest tragedia. Dosłownie to jest tragedia. E, tutaj na przykład wygląda ok, w tej partii twarzy wygląda dobrze. Tu wygląda dobrze, ale tak, czoło jest straszne, nos jest jeszcze bardziej straszny. Tutaj na policzkach ten podkład tak bardzo się wżarł w te pory, że tworzą się jakieś kulki dziwne. No strasznie nieestetycznie to wygląda, naprawdę. Tak jakbym po prostu nałożyła um, chusteczkę i, i namoczyła ją wodą. To tak po prostu wygląda. Um, no wygląda to po prostu najzwyczajniej w świecie bardzo, bardzo źle. I też bardzo y, dziwne odczucie jest na twarzy, słuchajcie, bo ono jest takie ściągające. To nie jest podkład, który, y, którego nie czuć na twarzy. Ja przynajmniej bardzo mocno go czuję. Czuję naprawdę takie, no nieprzyjemne, bardzo nieprzyjemne. Y, no źle wygląda, po prostu wygląda bardzo źle. Y, moja ocena w skali jeden do pięciu, jeden. To jest zdecydowanie jedynka, nie wygląda dobrze, źle się nakładało, ta płynna konsystencja też nie jest moją ulubioną konsystencją. Ja jednak wolę, jak są nie jakieś mega gęste, ani nie jakieś mega rzadkie, takie po prostu normalne. Um, że nie, że jak zrobię tak, to mi to zaraz spłynie, tylko po prostu i bardzo, bardzo powoli to sobie tam y, powiedzmy, że spłynęło. Y, tutaj ten efekt jest brzydki, brzydki i zły. Muszę powiedzieć, że bronzer nawet tutaj też wygląda źle, bo jeszcze tutaj to jak Cię mogę, on tutaj może niedokładnie roz, rozsmarowałam, ale tutaj na czole wygląda bardzo, bardzo źle. Zatem no nie polecam tego podkładu, zdecydowanie bardziej polecam tamten podkład, też z Giordani Gold, ale on się nazywał The One. Tamten podkład był bardzo dobry, był naprawdę w porządku i naprawdę mi się sprawdził. I uży go, używałam go bardzo długo, często. Tak jak powiedziałam, zużyłam go, dosłownie tam pewnie tyle na dnie zostawiłam.
Naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdzał, natomiast ten niestety nie będzie moim ulubieńcem i będę musiała pomyśleć, co z nim zrobić. Na pewno go połączę, będę starała się go łączyć z innymi podkładami. Mam tutaj na toaletce kilka podkładów, które chcę wykończyć i już wykańczam i wykańczam i wykańczam, jakoś wykończyć ich nie mogę. E, więc mam nadzieję, że je jakoś y, będę mieszać po prostu z tym podkładem i, i tyle. A jeżeli się nie sprawdzi, to niestety, ale, ale niestety wyląduje w koszu. E, także to tak, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy test kosmetyczny. Mam jeszcze jeden podkład, który jest już naprawdę ultra stary, jeżeli chodzi o bycie na rynku. E, I to jest podkład, powiedzmy, że mm, z troszeczkę wyższej półki, e, który jest nieco lepiej oceniany. Moje pierwsze wrażenie było złe. Wkurzyłam się na maksa, no ale to nie dzisiaj, to przy następnej okazji. Także dziękuję bardzo, do zobaczenia.